Siemano wszystkim, witam was bardzo serdecznie na streamie z Red Dead Redemption 2. Taki tam spontan live. Tak się nie żyje. I nie żyje. I jego żona... Kurwa, no ogólnie to jej chyba zaczęli zabierać majątek już nawet. I jej syn pracował właśnie też w tej kopalni i był strasznym tam popychadłem. I w sumie żeśmy tak zrobili, że on już tam nie pracuje i no mieli wyjechać. Ale czy wyjechali, to nie wiem, a co to za gościu? Kurwa. Co tu się dzieje? Siadaj! Potrzebuję lekarstwa. E się daje lekarstwo. Kurwa, ja tu jak zwykle mam problem. Bo pierdolone takie gówno od myszki, taki mały interfejsik mi tu zawsze wyskakuje. Ej, jak my zaplusowaliśmy już wysoko, nie?
Reckon I was done for there.
Gaczy jednak nie. I gaczy jednak nie. I w sumie jakiś list widzę mamy też do odbioru, to zaraz ogarniemy, o co chodzi. Nie wiem, czy dobrze ja tu na skróty jadę.
Easy, easy.
Co tu jest? Co tu jest? Kurwa, niedźwiedź, spierdalamy stąd.